Marcin jest najgorszym studentem dekady. Gratuluję ukończenia uczelni. Już czekają na ciebie w więzieniu. Zapiszcie nowy temat. Nauka jest dla kujonów. Zaraz was rozdzielę. O, ale się boję. A, jesteśmy w więzieniu. Wypuść nas. Kto chce odpowiadać? Znowu ty, Marcinie. Może tym razem odpowie Darek. Ja? Tylko nie to. No dobrze, Marcin, możesz odpowiedzieć. Ja się nie zgłaszałem. Jestem przykuty do sufitu. Nic nie mogę zrobić. Wow, ale jesteś silny. Chcę spróbować. Muzyka to mój ulubiony przedmiot. Serio? Nie. Mam wyjąć moją pałkę? Więzienna symfonia w C-dur. Brzmi pięknie. A teraz skrzypce. Co jest z nią nie tak? Dlaczego przestaliście grać? Solo na trąbce. O, ale pięknie brzmi. Mogę tego słuchać bez przerwy. Cześć, kujonie. Dzięki, że jesteś. Przyniosłeś dobre odpowiedzi? Mamy 5 minut. W pierwszym A, w drugim C, w piątym nie ma dobrej odpowiedzi. Dzięki, kolego, mam u ciebie dług. Halo? Co? Nie wolno ściągać. Ups. Wybacz, kujonie. Zgadnij gdzie. W środku? Lewy. Prawy. Hej, oszukujesz. Chłopcy, czas na spacerniak. Idziecie na dwór poćwiczyć. Dziś jest ładna pogoda. Czy to nie świetna zabawa? A teraz spacerujcie w drugą stronę. Marcinie, nie słuchasz mnie. Tylko bawisz się popytem. Oddaj mi to. Zajmę się tą zabawką. Proszę, unowocześniłam kalkulator. Marcinie, to twój nowy kalkulator popyt. Baw się i licz. Kto tam?
O nie, proszę, nie bij mnie! Pomocy! Pokoloruj tu, nie wyjeżdżaj za linię. Tutaj cień. Koniec lekcji plastyki. Zasługujesz na piątkę z plusem. Do zobaczenia za tydzień. Marcinie, musisz podejść do tablicy. Dobrze. Hej, tu są kraty. Pani Patrycjo, wypuści mnie pani? Nie sięgam. Nie możesz odpowiedzieć. Dostaniesz dwóje. Nigdy nie osiągniesz sukcesu w nauce. Zapiszcie nowe równanie. X równa się kwadrat przeciwprostokątnej minus koło przeciwprostokątnej. Notujesz, Marcinie? Nie ma papieru, ale mam jeszcze dłoń. Oto rozwiązanie. Pokaż to, Marcinie. Nie, brakuje połowy. Ale moja ręka. Daję ci dwóje. Musisz postarać się bardziej. Zajęcia z informatyki. Tu jest kopiuj, a tutaj wklej. A teraz test. Dobrze, jestem gotowy. Ta komenda? Nie, to włącza prysznic. A ten kod otwiera windę. Wszystko nie tak. Włączyłem światło. Otwórz drzwi. Tak, to jest dobry kod. Kraty są otwarte. O, ciastko! W samą porę. Ciastka przyprowadziły mnie z powrotem. Marcinie, twój plan nie wypalił. Policzmy, jak długo tu jestem i ile jeszcze zostało.
Huh?
Co? Marcinie, zostań tam. Ehem. Poproszę kredę. Naprawię to. Tak to trzeba zapisać. Patrz i ucz się. Pani Patrycjo, głodny jestem.
Huh?
Znowu. Jadłeś wczoraj. Dobrze, oto twój obiad. Nie, nie chcę tej mazi. Jestem uczulony na kiepskie jedzenie. Jak sobie chcesz. Pizzeria? Dlaczego od razu na to nie wpadłem? Halo? Hej, dostawa!
Oto twoja owsianka. Co? Zamawiałem pizzę. Dzięki za pizzę, Marcinie. Pani Patrycjo, proszę sprawdzić mój test. Łapy precz. Najpierw ocena. Wow, świetnie ci poszło. Oto klucz. Możesz wyjść. Pani Patrycjo, oto mój test. Jestem wolny? Nie, ty niestety nie zdajesz. Proszę, mogę dać ci tylko dwóje. Pani Patrycja skupiła się na ważnej rozmowie. Nawet nie zauważy, jak podmienię jej mapę. Super, mam! To jest klucz do wolności. I mapa wszystkich więzień na świecie. Muszę się stąd wydostać. Klucz nawet się nie przydał. Dziś jest mój szczęśliwy dzień. Sprawdźmy mapę. Jeszcze nie jestem wolny. Jak daleko mam jeszcze iść? No tak, trzymamy mapę odwrotnie. Brrr, ale tu zimno. Już wolę moją starą ciepłą celę. W domu najlepiej. Łap, Marcinie. O, talerz kartka. Wszystkiego najlepszego. Przyszli twoi przyjaciele. Chodźcie. Wszystkiego najlepszego, Marcinie. Ten strój ci pasuje. Świetne przyjęcie. Oto twój prezent. Super! Zróbmy sobie razem selfie. Ludzie, oddajcie telefony i bądźcie ciszej. Zabawa trwa. Jest za głośno. Woohoo! Hej, krzykacze! Wszyscy na zewnątrz. Tutaj możecie skorzystać ze świeżego powietrza. Ale super impreza. To lekcja geografii. To jest więzienie w Nowym Jorku, a to w Paryżu. W londyńskim więzieniu zawsze jest mgła. Zawsze marzyłem o podróżowaniu po całym świecie. Jest pięknie. Podoba ci się, kolego, we Włoszech? Ale gorąco. O, patrz, to wieża Eiffla. Podróżowanie jest takie męczące. Marcinie, obudź się. O, druga strona. Obudź się, bo dostaniesz następną dwóję. Chemia to bardzo ważne zajęcia. Wymieszaj odczynnik A.
I odczynnik B.
Huh?
Nie, nie pij tego! Ja? Nie mogę pić. Tak, pani Patrycjo. O nie, już za późno. Co? Ja nie... A! Na czubakę to moje ręce! Przynajmniej jestem dość silny, żeby ruszyć kraty. Ale nie mogę uciec. Mam takie krótkie nóżki. Otrułaś mnie. Mamy nowego. Marcinie, poznaj współlokatora. Pierwszy rok. Lepiej poćwicz. Jak się stąd wydostać? Ha! Wiedza to prawdziwa potęga. Ja zdałem w więzieniu z wyróżnieniem. Patrz i ucz się. Przyjaciele? Hej ludzie, oni są po mojej stronie. O, hejka, pomóżcie nam. Ile razy widzieliście ulubiony ciężarek Darka w tym filmiku? Policzcie. Właśnie tak. Napisz odpowiedź w komentarzu. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych przezabawnych filmików od Troom Troom.